Witam, witam wszystkie kryptoświry maniaków zdecentralizowanych projektów, a zwłaszcza maniaków minerów. Słuchajcie, dziś troszeczkę inaczej, nie będziemy mówić o konkretnym minerze, znaczy będziemy mówić o minerach, ale chciałem wam troszeczkę opowiedzieć o, o tym, jak ja widzę w ogóle te minery, jaka jest w tej chwili moja strategia, jeżeli chodzi o wypłaty, bo doszedłem już do takiego, słuchajcie, poziomu, gdzie obecnie mam działających piętnaście minerów. Nie patrzcie na tą tabelę, bo ona nie uwzględnia właśnie, tu jest chyba dwanaście, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Tak, nie uwzględnia, tabela nie uwzględnia trzech, ponieważ tamte były mniejsze, gdzieś tam sobie coś tam kapie i tak dalej. No i słuchajcie, no, strategia w tych minerach, taka najbardziej efektywna, która powoduje to, że i my jako inwestorzy, jako gracze jesteśmy w stanie w jakimś tam dłuższym czasie wypłacać sobie dniówką nasz wkład, mniej więcej według kalkulatora wychodzi około sześćdziesięciu dni, to dodatkowo przez tą strategię powodujemy to, że taki projekt staje się stabilny, on sobie gdzieś tam powolutku rośnie, często jest też, znaczy często, no właśnie, może nie aż tak często, jakbyśmy chcieli, ale niektóre projekty są w stanie naprawdę bardzo mocno rosnąć i stawać się tymi liderami. Ja zresztą o tym mówię, że jest masa tych minerów, oczywiście pojawia się czasem teraz w tej chwili jakiś tam wypad jakiegoś tam skamerskiego shitu, który niestety no, okrada ludzi, ale słuchajcie, no trzeba się z tym liczyć, nie? Nie, nie, to jest krypto. To, że tych skamów odpukać oczywiście i tak trafiamy na małą ilość, to jest bardzo dobrze. No staram się tak naprawdę, słuchajcie, minimalizować to ryzyko, bo no nie jesteśmy w stanie zminimalizować. Zobaczcie, wychodzą projekty, chociażby wczorajszy Grinch, który nie miał smart, przepraszam, audytu, a okazało się, że słuchajcie, wypierdolił za przeproszeniem tak w kosmos, jak chyba żaden inny do tej pory, tak, tak szybko. Tak więc w Grinch niesamowity, słuchajcie, start, potencjał, zobaczymy, jak to się będzie dalej dziać. A zobaczcie taki Rolls, tak, który wczoraj byliśmy na mocno na niego nastawieni, miał audyt, wszystko było C, leberko. No i co, słuchajcie, no na, dziś, na dzień dzisiejszy dwieście pięćdziesiąt B N B, no spójrzmy sobie chociażby na, na tą tabelkę, którą ja sobie przygotowuję, aktualizuję każdego dnia, sprawdzam ilość e, środków w balansie tych, tych moich projektów, znaczy projektów moich, tych, w których uczestniczę. dwieście pięćdziesiąt B N B, bo jakiś bydle, nie powiem gorzej, wszedł sobie, słuchajcie, jako pierwszy z dwudziestoma B N B, nachapał sobie tych minerów tyle, że głowa boli. Nie dopilnowano tego, no jakaś tam amatorka widocznie. Ktoś wykorzystał lukę i tyle, no co no. To jest, słuchajcie, to, to jest świat zdecentralizowanych smart kontraktów, tak? Jeżeli ty czegoś nie dopilnujesz, to ktoś to wykorzysta i tyle. I tak to wygląda.
No i słuchajcie, tak jak mówię, no, te minery sobie rosną. Rosną sobie, niektóre, niektóre spadają. One oczywiście, słuchajcie, bo to, to nie są typowe stakery. Stakery w tym sensie projekty, w które wchodzimy, musimy wejść w pierwszej sekundzie, bo jak nie wejdziemy w pierwszej sekundzie, to one po tygodniu już nie istnieją. To są te takie stakery, gdzie mamy, nie wiem, dwadzieścia pięć procent dziennie i często tygodnia nie wytrzymują, tak? Bo jest brak tego napływu kapitału, jest słaby marketing, wszyscy wchodzą w jednym momencie na samym początku i potem już dupa, tak? Nie ma jakby w tych algorytmów czegoś takiego jak autocompounding, czy compounding, czy po prostu wizja tej, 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 re, tej reinwestycji, tego, tej strategii sześć na jeden, która jest stosowana właśnie w przypadku minerów. To by powodowało to, że ci ludzie zupełnie inaczej by jakby podchodzili do tych projektów. Nie ma tej kultury, tego, e, ha, no tej takiej wizji, tak? Wizji w sensie tego, że ludzie nie, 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 nie reinwestują w tych projektach, dlatego one padają. W przypadku minerów, słuchajcie, mamy jakby kulturę związaną chociażby z tym sześć na jeden. E, mamy też oczywiście e, dużą społeczność, która jest świadoma tego, bo właściciele tych projektów już w tej chwili standardowo jakby informują o tym. Mamy też dużo zabezpieczeń, które przeciwdziałają drenowaniu, czyli tak naprawdę maksymalny okres utrzymania sobie środków, kumulowania ich, nie robiąc nich, bo w przypadku minerów, jeżeli wypłacamy sobie środki, to nasze nagrody spadają, ponieważ wartość tych seedów, roślinek, kaczek, bejków, czegokolwiek zawsze będzie spadać, tak jest to skonstruowane, po to, żeby nie wydrenować kontraktu, po to, żeby ten kontrakt był w miarę sprawiedliwy dla tych, co będą wchodzić później, bo gdyby nie był sprawiedliwy, ludzie by nie wchodzili, te projekty by padały. Tutaj nie tylko wchodzą pieniądze z reinwestycji, tu muszą wchodzić pieniądze z nowego kapitału, słuchajcie. Tak chociażby z Baked Beans się dzieje. Na dzień dzisiejszy, słuchajcie, w Baked Beans mamy trzydzieści cztery tysiące, trzydzieści cztery tysiące B N B, słuchajcie, to jest trzynaście, dwanaście, około trzynastu milionów dolarów. Są olbrzymie pieniądze. I nie ukrywam, że Baked Beans jest tym wyznacznikiem. Jeżeli Baked Beans kiedyś padnie, no to myślę, że minery gdzieś tam będą miały swój słaby dzień. Eee, albo może też być na odwrót, tak? Dlatego w minery, minery muszą w tej chwili ewoluować. Koniecznie muszą ewoluować. One już nie mogą iść w stronę takiego tradycyjnego minera, ponieważ minery te tradycyjne, one już nie mają tego, tej siły polotu, tego, tego wow. Ludzie już je znają, ludziom się nudzą takie rzeczy. Ludzie nie mogą jakby siedzieć w przypadku krypto w tych samych oklepanych schematach. Tu muszą być zmiany. No i zaczynają się, słuchajcie, takie pojawiać, tak? Między innymi e, Crops Farmer, który wczoraj ruszył. Bardzo duża e, zmiana, jeżeli chodzi o, o elementy związane z ze stabilnością projektu, tak? Czyli blokada czasowa wypłat, ilość reinwestycji, które jeżeli ich nie zrobimy, to mamy bardzo duży podatek za wypłatę. No wszystko fajnie poukładane, tak żeby właśnie zwiększyć żywotność, żeby zwiększyć chęć w ogóle nowego, przystępowania nowego kapitału. No i fajnie ten kapitał rośnie, słuchajcie, na, na tym Crops Farmerze, w tej chwili ponad pół miliona dolarów. Zobaczymy, jak to będzie działać. Dodatkowo za kilka dni, pięć, sześć do siedmiu dni pojawi się naprawdę mocna perełka. Projekt Miner, który już w ogóle poszedł po bandzie, jeżeli chodzi o zmiany. Będzie działać na podobnej zasadzie. Warunki jakby standardowe, czyli osiem procent, jakiś tam procent na fee, na deweloperkę standardowo. Natomiast słuchajcie, będzie to pierwszy miner, który będzie jednocześnie inkubatorem. Inkubatorem w tym znaczeniu, że w tym projekcie będą tworzone, promowane nowe, inne minery. Będą pojawiać się admini, będą się pojawiać firmy, będą się pojawiać ludzie, którzy chcą stworzyć własne minery i wyobraźcie sobie, że oni jako inkubator będą pomagać tworzyć, będą im tak naprawdę te projekty, będą pomagać im w marketingu, oczywiście we współpracy. Dodatkowo w samym kontrakcie będą zapisane fee bezpośrednio idące dla tego projektu, dla tego głównego projektu, tego inkubatora, z którego te dochody będą wskakiwać do skarbca, z którego my będziemy potem mogli wypłacać. To jest jakby jedna rzecz. Druga sprawa, będzie stworzony dodatkowy e, część podatku, która jakby wynika z zapisu w kontrakcie, będzie też szła na inwestycje w różne projekty. Oczywiście te projekty, te inwestycje mogą być różne, tak? One mogą być trafne, mogą być nietrafne. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tak więc, tak jak mówię, jeżeli dany trend ma się utrzymać, on musi ewoluować. Jeżeli nie będzie tego, nie będzie jakby no dalszej, dalszej chęci, dalszego tej efektywności, która była na początku. Tak więc zobaczymy, nie? No i słuchajcie, ale tak sobie tutaj gadam, gadam, marudzę. Chciałem wam tylko powiedzieć jeszcze w tej chwili, jeszcze, bo już myślę, że będę zaraz kończyć, na temat pewnej rzeczy, do której sobie tak przemyślałem, bo ja do tej pory tą strategię, którą stosuję, sześć na jeden, to jest sześć dni reinwestycji i siódmego dnia wszystko wypłacam, nie? I tak się tam gdzieś kumuluje, taką tygodniówkę. Ale tak sobie stwierdziłem, że słuchajcie, dlaczego by nie robić strategii, w której wypłacam tak naprawdę każdego dnia? Każdego dnia przez te siedem dni mogę wypłacać. Mam piętnaście minerów, słuchajcie, tak? I mogę tak naprawdę w tej chwili po dwa minery dziennie wypłacać. Każdy miner, załóżmy, słuchajcie, no, gdzie tu jest ta? Nie wiem, gdzieś tablicę. Mamy piętnaście minerów, tak? Po dwa na każdy dzień.
I słuchajcie, dwa, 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 raz, dwa, trzy, cztery i tutaj cyk. I mamy, słuchajcie, siedmiodniowy, siedmiodniowy tydzień wypłat. Codziennie wypłacamy, wypłacam z jednego minera, z tego pierwszego, tak? I potem przez sześć dni kolejnego reinwestuję. Załóżmy, to jest poniedziałek. I wracam za tydzień z ponowną wypłatą, tak? To samo robię z kolejnym. Słuchajcie, we wtorek wypłacam z kolejnych dwóch, przez następne dni reinwestuję, aż do pełnego tygodnia i pyk. Kolejny miner w środę wypłacam z dwóch minerów i idę dalej, nie? Reinwestując w tym trzecim, czwarty, piąty, szósty, siódmy dzień i tak dalej. I słuchajcie, tak naprawdę robimy sobie pensyjkę, robimy sobie trzydziestodniowy, kurde, miesiąc, w którym mamy codziennie wypłaty. Dlaczego robić to raz w tygodniu? Róbmy to, słuchajcie, dziennie. W mojej wizji, mojej wizji, mojej strategii, jakby jeżeli chodzi o minery, wyraźnie mówię, nie wrzucamy wszystkiego w jedno. Dlatego, dlatego dywersyfikujemy, wprowadzamy nowe minery po to, żebyście sobie rozrzucali wasz kapitał na, na więcej minerów. Po to, żebyście otrzymywali te dywidendy dzienne, osiem procent, nie? Czy tam dziesięć procent, bo są i też takie przecież. Tak więc nie czekajmy tydzień, słuchajcie. Jeżeli macie dużo tych minerów, tak jak ja, a myślę, że część z was na pewno zbliża się do tych, do tych ilości, to róbcie sobie codziennie wypłatę z jednego czy z dwóch. Ja mam akurat czternaście, czy tam, przepraszam, piętnaście. Wy możecie mieć siedem, akurat będzie wypadać po jednym minerze dziennie. I kolejne dni w tym pierwszym, który wypłacamy w poniedziałek, reinwestujemy, w drugim wypłacamy, reinwestujemy i tak dalej. Ja tą strategię sobie wprowadzę już w tym tygodniu. Muszę tylko sobie przemyśleć, jaki miner kiedy wypłacać. Eee, I zobaczymy, no słuchajcie, no dnióweczka, tak? Mamy piękną wypłatkę miesięczną, tak? I wtedy tak naprawdę możemy sobie pozwolić na tą reinwestycję ciągłą, bo tak naprawdę mamy codziennie pieniądze, tak? Z którymi możemy robić cokolwiek chcemy, tak? Dalej inwestować, nie wiem, whatever. Kto co z krypto robi. Tak więc przemyślcie to. Myślę, że tutaj koła nie odkryłem, tak? No, tylko po prostu tak człowiek doszedł do wniosku, że po cholerę to wypłacać, słuchajcie, wszystko jednego dnia, jak to można sobie codziennie po kawałku. I mam pełen tydzień tak naprawdę wypłat, nie? Tak więc słuchajcie, no podsumowując, ta strategia, przemyślcie sobie ją, może, nie wiem, to ja dopiero na nią wpadłem, wy już dawno ją stosujecie.
E, druga rzecz, e, ta perełka, bo uważam, że to będzie perełka z bardzo dobrego źródła projekt, audyt, K Y C, wszystko, inkubator, coś nowego, wow, słuchajcie, masa ludzi będzie to promować, uwierzcie mi, masa ludzi to będzie promować i tam trzeba być na początku, nie? Tak więc ja wchodzę e, mocno, myślę, że sobie tutaj uzbieram trochę pieniędzy z tych, e, z tych, tych swoich minerów i zwyczajnie zainwestuję w ten projekt, nie? Albo sobie coś jeszcze tam dorzucę. Dobra, słuchajcie, tyle z mojej strony takich pogaduszek. Jeżeli kogoś nud-, znudziłem, to bardzo przepraszam. Chciałem tak tylko sobie głośno, że tak powiem, przekazać moje przemyślenia właśnie dotyczące tej, tej wizji, ogólnie samych minerów, tak jak to będzie się rozwijać. No i pamiętajcie o tym, o tym nowym projekcie, tam, o tej nowej perełce. Na dniach, myślę, że może już jutro będę mógł więcej powiedzieć. Już na tą chwilę jeszcze nic nie mogę powiedzieć. Tyle z mojej strony. Bardzo dziękuję za, za dotrwanie do końca. Zapraszam na moją grupę zdefiniowani kropka p l. Link znajdziecie bezpośrednio w opisie projektu. Mamy dosyć dużą społeczność, ponad tysiąc siedemset osób. No i każdego dnia szukamy różnych metod, rozwiązań na to, żeby coś tam zarobić w tym świecie krypto. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej.